Witam bardzo serdecznie, Pasieka Marcyś. Dzisiaj jestem na pasieczysku, aby sprawdzić, jak się mają moje uliki weselne. Pogoda się trochę zmienia, więc pewnie dzisiaj nie będę miał za bardzo czasu, aby przejrzeć rodziny produkcyjne. Więc pozwoliłem sobie na takie zerknięcie już do tych mini klusów. Pszczoły mają tutaj fajnie zgromadzony zapas pokarmu oraz y, nieco już pierzgi. Tutaj był matecznik, który jest wygryziony. Słabo go widać, bo pszczoły już zaczęły tutaj sobie budować. I poddałem matecznik z matką na wygryzieniu. No nie wiem, pewnie jej nie zlokalizuję. Jest tu naprawdę dużo pszczół. Spróbujemy delikatnie. Nie rozpalałem dymu, bo skoro nie będę przeglądał rodzin produkcyjnych, to nie było takiej potrzeby. Mam nadzieję, że matka ta żyje, że jest w pełni wartościowa. No i tak tutaj wrócę za dwa dni, aby to skontrolować. Dzisiaj już w sumie tak miałem tego nie przeglądać, tylko sprawdzić po prostu, czy ten matecznik się wygryzł, czy nie był jakiś zamarły, czy coś w tym stylu. No pogoda się zmienia, nie wiem, czy nie zacznie zaraz padać. Lipy zaczynają w tej chwili kwitnąć tutaj u nas na Podlasiu. Dwa dni temu odebrałem miód, gdy rozkwitały się pierwsze kwiaty lipy. Mam nadzieję, że dzięki temu uda mi się uzyskać miód lipowy jak najwyższej jakości.
Oczywiście możliwie, jak to się da uzyskać na, tutaj na moim terenie, gdzie tych w sumie drzew jest dosyć sporo, więc jest wyczuwalny, charakterystyczny smak yy, tego miodu odmianowego. Yy, w tej chwili może jeszcze spróbuję zajrzeć do którejś nadstawki, sprawdzić, czy pszczoły już coś zaczęły przynosić w ciągu tych dwóch dni, czyli yy, w sumie nadstawki zostały postawione w sobotę po wirowaniu. Dzisiaj mamy poniedziałek, godzinę jedenastą, więc tam nie spodziewam się jeszcze jakiegoś szału, zwłaszcza że pogoda była ostatnio trochę kiepska. Z jednej strony dobrze, że spadło trochę deszczu, więc może ta lipa będzie fajnie w tym roku nektarować, w tamtym roku trochę zawiodła. No nic, zajrzyjmy do nadstawki, sprawdźmy, czy jest coś tam już zgromadzonego. Czy trochę pszczółki jest. One tutaj nie będą zbyt zachwycone, że ja tu otwieram to, zwłaszcza bez dymu. Ostatnia ramka. Tak to wygląda. Tutaj na środku już jest trochę yy, nakropu. Z tej strony już jest nieco więcej. Jest to w sumie jedna z moich najlepszych rodzin, więc, więc w innych może być słabiej. Natomiast w tej chwili rodziny są na bardzo podobnym poziomie. Tutaj również mamy już trochę zgromadzonego nakropu. Nie jest to jeszcze dużo, ramka jest, yy, jest lekka. Tam już trochę tego mamy. Fajnie to wygląda. Pszczół jest dużo w nadstawce, czyli widać, że pracuję tutaj nad obróbką miodu. Zobaczmy jeszcze tą rameczkę. No, zaczyna już coś zbierać. Jeszcze tutaj widzę, że mam czas, nie muszę się śpieszyć z dostawianiem ramek. Pszczoły sobie spokojnie pracują. Zobaczymy, ile w tym roku uda się zebrać tego miodu. Pszczoły nie są zbyt, zbyt spokojne. Co może świadczyć o tym, że pogoda tutaj się załamuje i niestety dzisiaj za wiele nie zrobię. Więc tak jak było widać, pszczoły y, trochę już tam zaczęły pracować. Y, myślę, że w miarę tego, jak lipa będzie się coraz bardziej rozkwitać, tego nektaru będzie w nadstawkach coraz więcej. Może nawet uda się dostawić y, jeszcze drugą nadstawkę, wziąć po dwie nadstawki, byłoby naprawdę fajnie. Tymczasem dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Cześć.